Ej, pobudka, uciekamy.
Co? A tak.
Zamknąłem go w łazience. Nie mamy wiele czasu. Nie ma samochodu. Musimy uciekać pieszo.
A ja mam dwa z WF-u. Masz telefon?
Tak masz. Uprzedzam, że do nikogo się nie dodzwonisz.
Ups. No to niezłe przygotowa. O, masz Roblox. Mam pomysł. Bestii, pomóż.
Boże, Nela, ty żyjesz?
Tak, nie czas na pytania. Szybko zadzwoń na 112. Jesteśmy w...
Dobra, trzymaj się. Będą za chwilę.
Dzięki. Dobra, jedzie pomoc.
Dorwę cię.
Już się uwolnił. Szybciej! Co on trzyma? Czy to pistolet Rico? 941 F Stel.
Echem.
Noko. Zabrał mój pistolet?
Twój?
No wiesz.
Uważaj, celuje w nas.
Ała!
Czemu to zrobiłeś? Poświęciłeś się dla mnie? Możesz chodzić. Boli?
Spokojnie, nie boli. Hehe, taki żarcik. Uciekaj.
Postradałeś zmysły? Nie zostawię cię.
Uciekaj.
Nie.
Mam łas. Już nie jesteś potrzebny. To mogę cię zabić. Ciebie muszę zostawić. Ostatnie słowo.
Ręce do góry, rzuć broń.
Nie!
Dobra robota, pan z nami.
Kamil musi zostać opatrzony. Wygląda poważnie.
Karetka ma opóźnienie.
W takim razie. Ja mu pomogę. Wytrzymaj.
Ała.
Przepraszam, staram się. Spokojnie. Zamknij oczy i oddychaj.
Szybko do karetki. O matko córzeczko, to ty. Wszystko w porządku. Tak się martwiłam.
Tak, mamo, wszystko okej. A co z Kamilem?
Nie martw się, nie zobaczysz go już. A teraz do domu.
Ale mamo.
Powiedziałam do domu.
Tak, mamo.